Honda V T X tysiąc trzysta. Tak, kiedyś to była Honda V T X tysiąc trzysta, rocznik chyba dwa tysiące szósty czy siódmy, coś te lata. Po przeróbce i to takiej naprawdę sporej. No, zrobione to jest ładnie, no co kto lubi. Zdecydowanie nie moje klimaty. Radio dwa D I N, głośnik jeden, głośnik tam drugi. Ale to tak jak mówię, co tam kto lubi, kto się z czym dobrze czuje. Yy, I tak, jaki tu mamy problem? Jest problem, dymi mocno i strzela nawet filtr powietrza do tego stopnia, że <laughs> potrafi się zadymić z niego. No i lubi zgasnąć wtedy. Także do zaglądnięcia gaźniczek, do wymiany jakieś tam płyny, na pewno, <laughs> na pewno olej, bodajże płyn w chłodnicy też, płyny hamulcowe. Sprawdzę w zeszycie, bo nie pamiętam. Do wymycia filterek yy, powietrza, do nasączenia też ten filterek. Także taki tam powiedzmy drobny przeglądzik, bez żadnych tam grubych rzeczy. A i dobrze, bo tutaj się dostać do tylnego koła to jest, no, widzę ciekawie, cały tył do rozebrania. Taka to maszyna. Jest krążownik, nie? Tutaj mamy tył taki szeroki i przechodzimy na drugą stronę. Koło dwadzieścia trzy bodajże z przodu. Tak czy nie? Tak, czy dwadzieścia dwa? dwadzieścia trzy. Także jest furmanka niezła. Dobra, ściągnę zbiornik i lecim z tematem. Jakąś sobie oponę przyniosę zaraz. Postawię tak, żeby nie leżał na niczym twardym ten zbiornik, bo właściciel uczulał, aby uważać na lakier, gdyż pierońsko drogi podobno. Dobra. Widzimy się gdzieś po drodze. No tutaj wiele tego nie będzie, bardzo jako ciekawostkę pokazuję. No bo nie bardzo jest o czym tutaj kręcić. No ale motocykl na pewno zwracający na siebie uwagę. Lecimy dalej. Świece wykręcone. Powód tej nieładnej pracy jego znaleziony. Dysze jakieś na oko założone, zwłaszcza główna. <clears throat> I co dalej? Zaworki będą do regulacji. Tutaj mamy po trzy na, po trzy na cylinder. Ciekawa rzecz, bo większość takich krążowników dużych ma hydraulikę. A tutaj mamy śruby, jak widać. Także luzy zaworowe sobie ustawię. W tym czasie gaźnik się tam dokończy myć, bo teraz myjeczkę wyłączyłem. Takie mamy pokryweczki. O-ringi siądą nowe, tutaj już leżą gotowe o-ringi. Tu są stare. Pod e, zawory ssące, jak i pod wydechowe. Takie nakrętki na klucz dwadzieścia cztery. Zaślepki. Filterek obcieka, że tak powiem. Umyty, nasączony. Troszkę tam sobie teraz jeszcze obcieka, ja go później wytrę jeszcze, tak żeby nic tam nie, nie wisiało, żadna kropla. No i co?
No i działam dalej. Gaźniki się umyją, akurat płyn chłodniczy mam zlany. To zresztą po tym przewodzie można zauważyć dogrzewanie gaźnika. <clears throat> Płyn chłodniczy zlany, także wleję. Filterek zakręcony, olej też zlany. No tutaj do tego filterka takie dojście. No w Hondach tak swego czasu było. W czym tak jest na przykład w Afrykach, w Transalpach, w S T tysiąc trzysta, tak pod spodem schowany filterek, żeby nie było sucho. Także olej mu też wleję. Yy. Świece. Świece czarne jak noc. Było bogato. Było bogato na pewno. Jeszcze on dymił. Chwilkę wczoraj odpaliłem, chodził przed warsztatem, przed garażem. Kilka razy przegazowałem. To na kostce z lewego komina, tak, bo jak był na tą stronę przechylony, lewy komin bliżej podłoża. Ciemna plama została, jak w starym T D I, nie? W niemieckim szrocie. Yy, także co? Działam. Gaźniki skończę, no albo jeden gaźnik, niech się umyje. Świece, zaworki poskładam, oliwkę wleję. Kładę gaźnik. Jeszcze chyba płyn hamulcowy tutaj, albo i nie. A zobaczę w zeszycie, nie pamiętam. Także lecimy dalej z tematem. No i co, ruszy czy nie ruszy? <clears throat> Olej zalany, filterek elegancko przygotowany. Yy, Kranik tutaj podciśnieniowy, także mimo że paliwko, ale można by mu na pri dać. Ma on pri czy nie ma? Ten kranik. Nie ma. Rezerwa wyłączony i włączony. Także pewnie będzie trzeba chwilkę pokręcić, zanim zastartuje. Ssanie mu damy. Odpalę, rozgrzeję. Sprawdzę tam wolne obroty, wszystko jak tam pracuje. A, on nie będzie na luzie. Tak, na pewno nie będzie, bo sobie kręciłem kołem, żeby zawory ustawić. Także ja mu ten luz zaraz znajdę. Pewnie na, na ósemce na górnej skrzyni jest. Pyk. Dobra. Jak widać, luz się znalazł. Nie odezwałby się, bo stopka złożona jest tak, bo mi tutaj przeszkadzawał podnośnik. Olej zalany, płyn zalany, później tam jeszcze hamulcowe zostały, ale to po kolei. Dobra, sanko jest. Eee, no to co? Kręcić kręci. Palimy.
Dobra, na razie niech chodzi i niech się rozgrzeje. No cóż tu świeci? Światła widzisz. Światła były do góry. Dobra, niech chodzi na razie. Już jakiś tam sukces jest. No i co? I dymić przestał i przestało śmierdzieć z niego niespaloną benzyną. Eee, pyka sobie na wolnych. Dostał jeszcze płyn hamulcowy. Tutaj mamy tył, a tu mamy przód, ale to wielce prawdopodobne, że dopiero po ściągnięciu, to jak troszkę ostygnie. <coughs> No synchronizacji tu nie było, bo jeden gaźnik. Całkiem sobie ładnie chodzi. Nie wiem, nim pojeździć dobrze, to on tą sadzę jeszcze wypali ze siebie. Ale już jest bajka, bo wcześniej raz, że się go dało zgasić taką przygazówką, a dwa, że we filtr powietrza to potrafił tak kichnąć czasem jak stare e, samochody na gazie. Z miejsca. Bajka. O, gaz zostało. Dla mnie bomba. Uroczo sobie pyka, nie ma co. Jeszcze mu dam chwilę. Niech się rozgrzeje tak całkiem dobrze. I co? I płyn hamulcowy, ale to tak mówiłem, pewnie gdy... Może tył nie, ale przód na pewno, bo zbiorniczek pod dużym kątem odkręcę i to się wszystko wyleje. No, tak to wygląda. Jedna rzecz jest pewna, bardzo nie moje klimaty, jeśli chodzi o ten motocykl. Z pozycją jazdy też tutaj jest coś mocno nie tak, zaraz powiem dlaczego. A jak słychać, pracuje sobie uroczo. Zrobiłem trzy kilometry i szczerze powiem, nie chciałbym następnych trzech. Ale to też zależy, jakie kto ma, że tak powiem, preferencje do jazdy, no to wiadomo. Przestał dymić, ale to też nie ma co wymagać. Tutaj Euro pięć, zwłaszcza że tu kominy to są chyba tylko rury. Co jeśli chodzi o jazdę, co mówiłem? Może tak na chwilę. Sprzęgło. Łapę trzeba mieć jak łopata. I druga rzecz, gdy, gdy się jedzie, nie trzymamy ręki tak, tylko tak, samym tutaj kciukiem jakby, prawda? I no niewygodne to jest na dłuższą metę. No ale tak jest i tyle. Pasem kierownicę ścisnąć tu, żeby się zeszła do siebie, może by się to zmieniło wtedy. Zbyt duży jest skos. O, jedziemy tak, a nie tak. I troszkę jest tak niewygodnie. No ale sam motocykl, sam motocykl można powiedzieć uroczy. Trzeba go obchodzić dookoła, bo można zahaczyć stopą o te yy, kuferki, powiedzmy, chyba kuferki, nie?
No. Nic się nie dzieje, nie gaśnie. Przy gwałtownym odwinięciu, a wcześniej kichał w gaźnik, we filtr i w komin i dymił. O, tu jeszcze pokażę wczorajszą przegazówkę. To jest wczorajsza przegazówka. Plama sadzy. A dziś nic się nie dzieje. Także co? Niech sobie jeszcze chwilę popyka. Pies patyczka przyniósł. Niech sobie chwilę popyka i fajrant gotowy.